I teraz w zależności od tego, w jakiej sytuacji się znajdujecie, jaki jest wasz, <laughs> nazwijmy to, status w związku formalnie i którym typem psychologicznym mężczyzny jesteście, to możecie wybrać odpowiednie zachowanie, odpowiednio ustawić się do tego wiatru historii. Jeżeli jesteś mężczyzną delta, czy mężczyzną, nie daj Boże, omega, no, to lepiej się zmień. Ale jeżeli jesteś mężczyzną delta, no to widzisz, że będziesz utrzymywał tą infrastrukturę w generalnej guberni i będzie ci coraz gorzej, dlatego że będziesz miał coraz większy problem z wyrwaniem sobie kobiety, tak jak to Imć Klaudiusz <laughs> pokazywał na swoich zabawnych filmikach. Będziesz miał coraz gorzej finansowo, w sensie, no wiadomo, rynek pracownika, bla, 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 ale summa summarum możliwości, które byś miał gdzie indziej i w obliczu tego, że to zmierza do pewnej formy przepoczwarzenia się, jeżeli nie powiedzieć wprost destrukcji, stracisz. Więc rozważ nabycie cech alfy, bety, sigmy. No bo gammą się raczej nie staniesz. Jeżeli jesteś kobietą, i tu jest temat głębszy, dlatego że część z Was może się zastanowić, a czemu ja zamiast kobietom tłumaczyć, że mężczyzna delta da radę i coś tam, to <laughs> mówię im, siadajcie w samolot, lećcie na Lazurowe Wybrzeże i wyrywajcie alfy z wyższej ligi. Dlaczego ja to powiedziałem? No bo jak wspomniałem wcześniej, kobiety nie obniżą swoich wymagań, więc nie liczcie na to. Natomiast jeżeli będziecie mieli je tam sfrustrowane dookoła, zachowujące się w sposób chamski, rozmontowujące jakiekolwiek więzi społeczne, to się też niczym dobrym nie skończy. Więc niech one tam jadą, a wy jako kobiety jedźcie, dlatego że na zachodzie macie szansę podebrać to, co w Polsce podebrać nie możecie. Czyli pamiętajcie, że tam się demontuje cała cywilizacja nasza Europy Zachodniej, czyli jest mnóstwo bogactwa skumulowanego przez starzejące się pokolenie ludzi, mężczyzn, którzy, <laughs> wspomniałem przykład z panem hrabią, wcale nie muszą być już niezdolni do niczego, ale tam są po prostu możliwości, które możecie zagospodarować. Kiedyś trafiłem na taki zabawny artykuł, <laughs> szokujący, o tym, co wyczyniają Polki w korporacjach w City of London. Był artykuł dość momentami niesmaczny, ale generalnie wydźwięk tego artykułu był taki, że no, <clears throat> nie ma takich tam progów w City of London, których zdeterminowana młoda kobieta chętna poprawić swój los nie mogłaby przeskoczyć. Więc ja mówię, jedźcie. Słuchajcie, bierzcie tych bankierów w obroty, choćby was to miało kosztować te tandetne kariery w Polsce, które i tak są nic nie warte. Zróbcie im dobrze, weźcie ich pieniądze. <clears throat> Nie ma takiego poziomu bogactwa i takiego <laughs> poziomu zasobności, którego nie mogłaby roztrwonić kobieta, dlatego jeżeli nasza piąta kolumna <laughs> żeńska tam pojedzie, to my mężczyźni zostaniemy wybawieni, dlatego że oligarchia drastycznie zbiednieje i zakocha się i zacznie przepisywać majątki albo coś jeszcze innego się <laughs> stanie, że ogólnie Europa Zachodnia się przekręci. Jeżeli jesteście sparowani już i macie rodziny, jedźcie na zachód i wykupujcie nieruchomości. Dlatego że kiedy dorośnie pokolenie muzułmanów, oni poprzez głosowanie wezmą sobie wszystko, co będą mogli i zmienią cały światopogląd, cały kanon przyjęty zachowań, współżycia społecznego i to nie wyjdzie nikomu na dobre, poza nimi samymi. <clears throat> Dlatego jeżeli wy będziecie tam siedzieć z tymi nieruchomościami i będziecie milczącą większością z majątkiem, a możecie pobrać te nieruchomości bardzo łatwo, bo te wszystkie doliny tutaj to 4 na 6 domów są zamknięte. Przyjdzie wam to łatwo. I w momencie, kiedy nastąpi przeobrażenie, będziecie siedzieć gotowi, zabezpieczycie majątek naszej cywilizacji europejskiej i w momencie, kiedy te kobiety już, nie wiem, ogołocą tych <laughs> londyńskich bankierów i tych oligarchów i tych lobbystów z narodu wybranego, którzy będą w popłochu uciekać do swojej nowej ojczyzny na Ukrainie albo przed tymi muzułmanami, których nie do końca świadomie tam napompowali, to wypłyniecie na tym. Natomiast jeżeli ty jesteś mężczyzną i masz przymioty inne niż delta, czyli